Zapoznajcie się z nim, zróbcie te błędy, które należy, bo mamy o czym dyskutować na szkoleniach. I wierzcie mi Państwo, tak jak 17 lat w szkole, jak poznałam mnóstwo technik psychologicznych, bo jestem trenerem biznesowym, zdecydowanie już bardziej niż fryzjerskim. Wszystkie wskazówki na niebie i ziemi mówią, że szkolenie przeprowadzone na dzień dobry, nie znając produktu, nie mając z nim styczności, jest szkoleniem nieefektywnym. Bo o co masz pytać, jak nie wiesz, z czym masz do czynienia, tak? No nie weźmiesz sobie faceta na męża tylko dlatego, że jest ładny i przystojny i wysoki, nie? Trzeba go najpierw rozpakować, dotknąć, posmakować i vice versa, jeśli chodzi o kobiety, żeby potem zadecydować, że się go chce na stałe. Więc my również chcemy, żebyście Państwo podjęli świadomą decyzję. Po to dostaliście intropaki, po to mieliście to spróbować, po to mieliście się powkurzać, stwierdzić, że coś Wam się nie podoba, żeby się dowiedzieć, co robię nie tak. Bo nie jest również prawdą, że 20, 25 lat, 15 w zawodzie definiuje to, że świetnie sobie ze wszystkim radzę. To jest odwrotnie dokładnie. Właśnie dlatego, że pracuję tak długo w zawodzie, mam inne przyzwyczajenia, co nie znaczy, że jestem złym fryzjerem. Że muszę poznać nowe technologie, muszę się ich nauczyć. No bo szanowni Państwo, jak mogę zgodzić się z zarzutem, jak mi dzwoni ktoś i mówi, ta farba jest do dlatego, że nie pokryła mi siwych włosów, a reszcie pokryła. Tak? Jak mogę się zgodzić z faktem, że farba nie